To zapraszamy na kawę.
Dobra, lecimy.
Cześć, z tej strony Magdalena. Bardzo mi miło, że mamy okazję wypić razem sierpniową, e, sierpniową kawę. W dniu e, generalnie we vlogach pokazujemy życie Margo, to co robimy, jakie mamy tradycje i takie nasze małe margowe rytuały. E, mam nadzieję, że oglądaliście nasz poprzedni e, odcinek, czyli pierwszy odcinek naszego vloga. E, O czym będziemy mówić w tym miesiącu? Będziemy mówić o naszej takiej małej margowej tradycji, którą są Learning Lunche, czyli takie spotkania z naszymi konsultantami. Z reguły to są osoby techniczne, czyli deweloperzy, ale też jakby różni specjaliści I T, którzy pracują w naszej, w naszej firmie. Spotykamy się z nimi i oni uczą nas, czyli osoby nietechniczne, takich jak rekruterów czy biznes managerów, em, różnych zagadnień technicznych, tak żebyśmy lepiej rozumieli ich pracę i to, z czym na co dzień się spotykają. To takie bardzo fajne spotkania, które ja osobiście też bardzo lubię i cenię. Będziecie mieli okazję usłyszeć o osobie, która pracuje z nami pięć lat. Jest to osoba, która pracuje w Margo najdłużej i to już zostawiam na, na kolejną część filmu, kto to będzie i, i parę słów o nim. No i generalnie na koniec czeka na Was pewna niespodzianka.
Aha, ale fajnie. Cieszysz się, że podpisaliśmy umowę? Nie.
Uuu, pod światełko.
Chciałam tylko powiedzieć, że mieliśmy dzisiaj bardzo intensywną, ale owocną burzę mózgów zespołową, a teraz relaksujemy się na tarasie w WeWorku. Także nie ma lepszego miejsca, żeby sfinalizować dzisiejszy dzień.
Zdróweczka.
Gratulacje.
Gratulacje.
A no właśnie, bo jeszcze jeden event się wydarzył dzisiaj pozytywny.
Czekaj.
Podpisaliśmy umowę z kandydatem, czyli naszym przyszłym konsultantem, który zaczyna kiedy?
dwudziestego czwartego.
dwudziestego czwartego.
Juhu!
Idea Learning Lunchu jest prosta. Chodzi o to, że osoby nietechniczne, czyli dział H R, dział sprzedaży, ale też dział finansów, spotykają się z jednym z naszych konsultantów, czyli ze specjalistą I T i rozmawiamy o jego pracy, o tym, co robi, o warsztacie pracy czy o technologiach, którymi się zajmuje i tematach wokół tej technologii, po to, żeby lepiej tą pracę zrozumieć. Chodzi o to, że chcemy być profesjonalni w swojej pracy, chcemy być partnerami do rozmów dla klientów, dla konsultantów, ale też dla kandydatów. Chcemy lepiej rozumieć potrzeby naszych klientów, chcemy lepiej rozumieć specyfikę projektów, które się u nich toczą, chcemy lepiej rozumieć specyfikę pracy naszych konsultantów, ale też lepiej rozumieć ścieżkę zawodową kandydatów, z których rozmawiamy, z którymi rozmawiamy, więc to pomaga nam mówić wspólnym językiem. To pozwala mi jako rekruterowi rozmawiać z kandydatami, na przykład o dobrych praktykach, o wzorcach projektowych, o czymś takim jak boxing, jak LINQ, jak garbage collector i wiem, o czym mówię. Um, także to jest taka okazja, żeby się spotkać, żeby miło spędzić czas, żeby zjeść razem lunch, bo nazwa wskazuje na to, że jest to lunch, a przy okazji porozmawiać o, o zagadnieniach technicznych i czegoś się nauczyć.
Cześć Piotrek.
Cześć.
Jak Ci się podobał Margo Learning Lunch?
Piękny to był Margo Learning Lunch, nie zapomnę go nigdy.
O, aż tak. <laughs> Bo dzisiaj byłeś naszym prowadzącym, a i co było dla Ciebie może największym wyzwaniem?
Największym wyzwaniem w- było e, przedłożenie takich tematów mocno technicznych e, w sposób prosty, w zobrazowaniu tego jakoś na takich e, najprostszych pojęciach, żeby trafiło to do ludzi, którzy niekoniecznie są mocno związani z takimi zagadnieniami technicznymi.
A były jakieś pytania, które Cię zaskoczyły?
Było bardzo dużo pytań. E, raczej byłem przygotowany na, na dużo pytań i na, na tłumaczenie wszystkiego jakoś tak na różne sposoby. Też mam świadomość, że e, no, nie wszystko mogłem też z automatu od razu powiedzieć e, w jasny sposób, więc, więc pytań było dużo. Raczej nie były jakoś szczególnie zaskakujące, e, raczej po prostu było ich dużo i wymagały dużej cierpliwości.
A co byś powiedział albo polecił osobie, która by przygotowała taki następny Learning Lunch?
E, poleciłbym, żeby wybrać e, mniej zagadnień, <laughs> e, ponieważ ja przygotowałem ich bardzo dużo, a, ale nie zdążyliśmy ich wszystkich omówić, no ponieważ, ponieważ toczyły się liczne dyskusje, co oczywiście jest w porządku. E, no jednak uważam, że, że może faktycznie e, należałoby się bardziej skupić na, na kilku konkretnych e, zagadnieniach, zrobić to może w takiej trochę krótszej formie. Też byłoby to łatwiejsze dla osoby, która to przygotowuje, no bo nie miałaby takiego ogromu tematów, a mogłaby dzięki temu po prostu przygotować odpowiednie przykłady, odpowiednie obrazki, no i powiedzmy, no, zgłębić bardzo dobrze jeden konkretny temat bądź kilka tematów, takich powiedzmy na, na godzinkę.
Okej, więc mógłbyś jeszcze opowiedzieć o Twoim ulubionym zagadnieniu z dzisiaj?
Ulubione zagadnienie. Z pewnością będzie to Solid, ponieważ poświęciliśmy na niego większość czasu. A jakbym miał e, wybrać jedną z zasad Solidu, która tutaj poszła najciekawiej, znaczy z, z której, <laughs> która poszła może najsprawniej, e, to jest segregacja interfejsów, ponieważ e, wydaje mi się, że bardzo dobrze to trafiło do publiki i, i czułem, że, że wszyscy to dobrze zrozumieli.
O, widzę łosia na twojej koszulce.
Jakiego łosia? O, łoś, rzeczywiście. <laughs>
Cześć Łosiu i cześć Krzysztofie.
Cześć, cześć Magdaleno.
<laughs> Podwójne cześć. Chciałam Cię zapytać o wrażenia z dzisiejszego Learning Lunchu.
No, jestem bardzo e, dumny z Piotra. E, nie miał łatwego zadania, bo musiał nam wytłumaczyć e, prostym językiem dosyć skomplikowane zagadnienia. Ale jestem bardzo zadowolony. Myślę, że dołożył taką swoją cegiełkę do naszego rozwoju tutaj w Margo.
Bo to nie jest pierwszy Learning Lunch, w którym brałeś udział. Powiedz może tak z Twojej nietechnicznej perspektywy, czyli po prostu uczestnika tych spotkań, co jest takiego fajnego, czego się można dowiedzieć, co Tobie dają te Learning Lunche?
No, zdecydowanie dwie takie kwestie. Pierwsza jest taka, że ja miałem do czynienia z programowaniem w liceum i na pierwszym roku studiów. No i z tym programowaniem rozstałem się na ponad piętnaście lat. Więc teraz jest to dla mnie takie, taki powrót do przeszłości troszeczkę. I widzę, jak to wszystko się zmieniło, jak programowanie obiektowe, różne technologie ewoluowały. To jest zupełnie inna nauka niż była ponad piętnaście lat temu. Drugim takim aspektem jest słuchanie naszych konsultantów, ponieważ oprócz tego, że udowadniają, że są dobrzy w tym, co robią, to jeszcze pokazują, że o tych skomplikowanych sprawach można rozmawiać prostym językiem i można przekazać to no de facto laikom, takim jak my.
Nie wiem, czy wiecie, ale Margo obecne jest w Polsce mniej więcej już od ponad sześciu lat i mamy osobę, która jest absolutnym rekordzistą, jeśli chodzi o pracę w naszej firmie. Jest nią Michał Dobrowolski, który w tym miesiącu obchodzi pięciolecie swojej pracy tutaj w Margo. Więc Michał, serdecznie gratulujemy tej rocznicy i życzymy Ci kolejnych pięciu, dziesięciu, a może nawet piętnastu lat z nami. A i to, co chciałam nadmienić, to jest fakt, że już niedługo, a mianowicie w połowie września zostanie opublikowany wywiad z Michałem, w którym będziecie mogli posłuchać o tym, jak wygląda jego współpraca z nami, no i jak wspomina te pięć lat, co było najfajniejszego, co jest dla niego najważniejszego, no i dlaczego pracuje z nami aż pięć lat, bo jednak w I T pięć lat to jest długi okres, to jest długi okres czasu, więc serdecznie Was zapraszam na ten wywiad, który już niedługo się ukaże.
Dzisiaj świętujemy piątą rocznicę pracy Michała, który pracuje u nas jako Senior Project Manager i jest najdłużej pracującym konsultantem w Margo, póki co. Także pięć lat minęło, życzymy mu kolejnych pięciu, a na razie idziemy świętować.
Powiedz jeszcze, co będziemy robić może dzisiaj. Jak wygląda takie świętowanie rocznicy w Margo?
Tradycyjnie idziemy na kolację. Um, może na tym poprzestanę. <laughs>
Już później jest ta część nieformalna.
Później jest część nieformalna, dokładnie tak.
Okej. Dobra, to życzymy sobie miłego wieczoru. Wam też. Pa, pa.
Pa!
Mam dla Was także drugą zapowiedź. Jest to zapowiedź darmowego webinaru, który odbędzie się już wkrótce we wrześniu, czyli w następnym miesiącu. I będzie, będzie to webinar we współpracy z portalem Just Join I T. Jako prelegentka wystąpi na nim nasza konsultantka Krystyna Ślusarczyk, która pracuje na co dzień jako quant developer w jednym z banków. Webinar odbędzie się dwudziestego trzeciego września o godzinie osiemnastej. Będzie darmowy, więc już wkrótce w naszych mediach społecznościowych pojawią się o nim pierwsze informacje, więc zachęcam do tego, żeby, żeby je śledzić, żeby się zapisać no i posłuchać tego, co, wartość, co wartościowego Krysia ma do powiedzenia. Niespodzianka dla Was jest taka, że Krysia zgodziła się wystąpić we vlogu i opowiedzieć Wam osobiście kilka słów o tym, o czym będzie webinar, czyli o programowaniu funkcyjnym, dlaczego warto w nim wziąć udział, do kogo jest skierowany, bo nie, nie są to tylko programiści, którzy pracują w C-Sharpie lub dotnecie, tak jak Krysia, ale, ale także szerzej. Także oddaję głos Krysi. Mam nadzieję, że będzie to dla Was wartościowe i będziecie na ten webinar czekać razem z nami. Cześć Krysiu, powiedz dwa zdania o sobie, co robisz w Margo.
Cześć, jestem Krystyna Ślusarczyk i w Margo pracuję jako Quant Developer dla Szwajcarskiego Banku Inwestycyjnego.
Mogłabyś powiedzieć parę zdań o tym, na czym polega rola Quanta i projekt, w którym pracujesz?
Mhm. Quant Developer to jest taki programista, który w swojej pracy zajmuje się także implementacją modeli matematycznych powiązanych z finansami. Czyli jakby um, staram się skwantyfikować świat finansów, e, umieścić go w jakimś modelu, który pozwala nam, e, programy, które piszemy, pozwalają nam uzyskać jakieś dodatkowe informacje na temat kondycji finansowej, różnych e, instrumentach finansowych i tak dalej.
Niedługo zbliża się webinar, który będziesz prowadziła jako ekspertka z ramienia Margo. No i tu pytanie dla Ciebie, czy możesz opowiedzieć, o czym on będzie?
Tak, e, poprowadzę webinar e, pod tytułem Programowanie funkcyjne w C-Sharpie. E, I co to znaczy? Programowanie funkcyjne to jest jeden z paradygmatów programowania.
Akurat stosunkowo mało popularny w przeciwieństwie do najbardziej popularnego programowania obiektowego. I ten paradygmat ma kilka podstawowych założeń. Przede wszystkim traktujemy w nim funkcje jak wszystkie pozostałe obiekty. Chcemy mieć niemutowalny stan w, w naszych klasach. I to są właściwie podstawowe założenia, z których jednak wynika bardzo dużo konsekwencji. I ten styl programowania ma sporo zalet, moim zdaniem. C Sharp nie jest językiem jakby dedykowanym do tego stylu programowania, aczkolwiek jest to możliwe, żeby w nim programować funkcyjnie. I właśnie o tym chcę opowiedzieć w czasie webinaru. Jak w C Sharpie programować funkcyjnie i co, co nam to daje.
Jakbyś mogła powiedzieć też parę zdań, kto może skorzystać z, z, jakby z tej wiedzy, nie? Czy to jest tylko dla ludzi, którzy programują w C-Sharpie, tylko dla dot net deweloperów, czy też szerzej, nie wiem, programiści mogą z tego skorzystać i czego będzie można się nauczyć?
Mhm. Mhm. Przede wszystkim to jest dedykowane dla programistów C Sharpa, których, którzy chcieliby tak dotknąć tematu programowania funkcyjnego, e, ponieważ no, ten temat jest często taki przytłaczający dla programistów, ponieważ zakładają, że trzeba się nauczyć jakiegoś dosyć egzotycznego języka, żeby zacząć programować funkcyjnie, a okazuje się, że w C Sharpie też można. Więc najbardziej na tym skorzystają C Sharp deweloperzy, myślę, że tacy raczej od poziomu mid w górę. Aczkolwiek ogólnie programiści, którzy programują w językach obiektowych, spora część tej wiedzy będzie także dla nich przydatna i zrozumiała.
Okej, a jakbyś miała zaprosić jakby naszych widzów, widzów vloga i powiedzieć, dlaczego warto wziąć udział w, w webinarze z Tobą, to co byś powiedziała?
Powiedziałabym, że moim zdaniem programowanie funkcyjne jest takim paradygmatem, który pozwala uzyskać lepszy kod. Ten kod będzie lepiej test-, łatwiej testowalny, będzie bardziej przejrzysty, bardziej elastyczny i myślę, że ogólnie warto próbować te techniki funkcyjne przemycić do swojego kodu, więc myślę, że osoby, które wezmą udział w webinarze, mogą się po prostu dowiedzieć czegoś przydatnego i potem zacząć próbować implementować te techniki w ich własnym kodzie.
To by było na tyle, jeśli chodzi o, chodzi o sierpień i sierpniowy Margo Monthly Vlog. Zapraszamy Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału na YouTube i odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, na przykład naszego profilu na LinkedInie lub na Instagramie. Mam nadzieję, że widzimy się za miesiąc.